Pewnie dzięki nowemu Shen Gong Wu, nie, Omi?
Na pewno.
Dobra, znudziło mi się. <laughs> Mam nadzieję, że czegoś się nauczyliście, urwisy. Także, no, więcej bez takich. A, i Shen Gong Wu, by the way.
Pojony.
Czy w Dokkan Evencie trafiłeś coś interesującego poza filmem? Odpowiem prześmiewczo, że w Dokkan Evencie trafiłem medale, ale wiadomo, że chodzi ci o Dokkana, nie będę taki. Nie, to co trafiłem w filmie, to są moje summony.
Kiedyś każde Shen Gong Wu.
Shen Gong Wu.
Ważne. Ważne, że już go nie mamy w Europie.
Co ja mam teraz zrobić, mistrzu? Moi przyjaciele w przyszłości bardzo mnie potrzebują.
Pomedytuj Omi i cierpliwie czekaj.
Tak jak piszemy aha, to tylko donatem, dobrze myślę? Aha.
Odpowiedź na...
Już wiem! Jedyny sposób, żeby wrócić do przyszłości, to poczekać. No i tak zrobiłem!
Lol. <laughs>
Dałeś?
Przez
No ciekawe, jak to dla ciebie jest, no bo zawsze mnie to zastanawiało, czy zamrażasz się powiedzmy, co nie? Tak jak tam Walt Disney chyba jest zamrożona, ale już nie wiem, nie chcę tutaj przynaczać faktów, ale zamrażasz się na 1500 lat i jak się budzisz, to czy czujesz ten, jakby nie patrzeć, ten czas, który przeminął, czy jak dla ciebie to jest takie, jakbyś się położył spać? Jestem bardzo ciekawy, jak to dla ciebie wygląda. Z Disneyem to fake. A, rozumiem, dobrze.
Ale nudy. Teraz lepiej.
Ale ma nóżki.
No dobrze.
Zaraz, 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 zaraz. Jak według mnie, zapomniałem, jak ona miała, ale ona mogłaby spokojnie wyjść, a ten smok to już tym bardziej mógłby spokojnie wyjść, no please. Mam flashbacki ze Smurfów i tej klatki.
Raj, powstrzymaj ją!
No guys, no zobaczcie na Kimiko, no przecież bania jej przeszła, to reszta ciała też jej przejdzie, no come on, guys. Wyłączamy kreskówkę. Pow bez makijażu, tak. Ja bym mu tak łatwo nie wybaczył. Jeśli ziomek potrafi przejść na ciemną stronę mocy, tylko dlatego nie dostał awansu, to to jest takie troszeczkę... No koleś nie jest niezbyt godny zaufania.
Rajmondo.
Jeśli on wyruszy na samotną drogę, to naprawdę mam flashbacki z Naruto.
Tak, mistrz.
Olin należy do ciebie.
Bre. Okej, czyli Raimondo po prostu się wycofał, przeszedł na ciemną stronę mocy, dostał awansu i potem prawie rozjebał świat, ale jak już tylko się wszystko waliło pod nogami, to tak naprawdę z braku wyboru i z tego, że go sumienie gryzło, wrócił do swoich przyjaciół, dostaje to szarfę. To jest kurwa bez sensu.
No, nie żebym jej nie chciał, mistrzu Funk, ale nie jestem gotowy. Jeszcze. Pewnie kiedyś będę, o ile Omi mi pomoże.
Przeprosił, no właśnie, więc w czym problem? No tak, powiedział przepraszam. Oglądałeś Gwiezdne Wojny? Nie, i jestem z tego dumny.
Treningi.
Szukanie Shen Gong Wu.
Shen Gong Wu.
Mienia zła
Jak mam być szczery, to lubiłem tego Raimondo. Powiem tak, na początku to od razu mi się ten Clay nie podobał, naprawdę. On dalej jest dla mnie jakimś, nie wiem, wieśniakiem, nie wiem czemu, tak po prostu. <laughs> Oni mnie zaczął wkurwiać ostatnio. Raimondo też mnie teraz zdenerwował, to została tylko Kimiko, która jest w miarę ogarnięta imo, także. O, to jest ta! Katmapę, co skoczyła na kanapę, coś tak tego. No i koniec. Katnapę, tak jest, dobrze.